Nazywam się Stanisława Swat. Funkcjonuję w Dziennym Domu Senior Wigor w Łapach. Mam siedemdziesiąt sześć lat. Zostałam wybrana na lidera Szlachetnej Paczki. Wiek nie jest istotny. Istotne jest to, co jest w środku. To, na, to jest otwarcie się na drugiego człowieka. Jako lider Szlachetnej Paczki będę, moim obowiązkiem będzie kierowanie zespołem ludzi, którzy będą uczestniczyć właśnie w tej inicjatywie. Że ubóstwo to jest, to jest takie cierpienie psychiczne, więc my mamy za zadanie, ja, bo sam człowiek nic nie zrobi, jednostka, no jednostka niewiele może, ale wespół z wolontariuszami, którzy mają w sobie dużo empatii, wspólnie myślę sobie, że, że, że spełnimy zadaniu i na pewno poradzimy sobie, bo wiara przecież czyni cuda i przenosić można góry. I człowiek schorowany potrzebuje twojej opieki i twojego zainteresowania się nim. Byłam w Białymstoku na spotkaniu przyszłych liderów Szlachetnej Paczki. Poczułam się w tym środowisku tak, jakbym tam zawsze była. Serdecznie, miło. Wśród ludzi dobrych, wśród ludzi mądrych, wśród ludzi kochanych. W życiu bym sama nic nie zrobiła, wielu rzeczy, gdybym nie była otoczona dobrymi ludźmi. To jest właśnie tak w moim życiu. Jeśli ja mam możliwość pomóc drugiemu człowiekowi, to jestem spełnionym człowiekiem. Jestem spełniona i jestem szczęśliwa.
To, czy stać cię na jakiś gest życzliwości wobec drugiego człowieka, czy jesteś w stanie wykonać jakieś dobro, nie zależy tylko od twoich zdolności, posiadanych środków materialnych czy samopoczucia. To wiara góry przenosi. Uwierz Bogu, a będziecie dokonywać rzeczy niezwykłych.
Młodość to stan umysłu. Kanapowcy, ruszcie się, ruszcie się, kochani. Naprawdę życie jest piękne. Ruszcie się, działajcie. Zapraszam Was do działania wspólnego. Zobaczycie, jaką przyniesie to Wam radość i satysfakcję.